To nasza rodzina! Ja jestem Marek. Ja jestem mama, czyli Asia. A ja jestem Natasza, czyli siostra Natasza. Tak jakby?
A co ze mną? Ja jestem Lusiczka, jestem najfajniejsza w tej rodzinie.
Dobra, nieprawda. Dobra, dobra, zapraszamy.
Ale nie, bo prawda! Prawda, prawda, prawda. To prawda.
Dobra, idź już sobie stąd. Pa. Ale pyszna ta pizza. Dobra, ja idę do pracy. Okej, pa skarbie. Pa, tato.
Pa, tatusiu! Ej, tygrysek, ja miałam to powiedzieć, a nie ty, bo ty jesteś moim dzieckiem, a nie taty. Ja jestem tatę dzieckiem. Pa, tatusiu.
Ale krzyk. Pa.
Clinch, co to clinch? Powiedz mi, co to clinch?
Pa, skarbie.
No, Natasza, co to clinch?
Dobra, to że taka jesteś fajna.
Dobra, to fajnie.
Ej, mamo, a tak w ogóle to kiedy idziemy do tego sklepu, co nie?
Ale, a mamo, czy może przyjść do mnie Lusia?
Jaka Lusia, skarbie?
No, w przedszkolu ją poznałam, jest taka fajna dziewczynka, to może dzisiaj do domu nas przyjść?
A jej rodzice wiedzą?
No, poprosiłam ją, żeby się spytała rodziców. Nie wiem, czy się spytała, ale chyba powiedziała mi numer. Numer jest jakiś, jakiś, jakiś i jakiś i jakiś, no i no.
No chyba będę jej mieć numer, bo rodzice wysłali. No dobra, no to już do niej dzwonię. To teraz cicho bądźcie, to ja idę zadzwonić tam do nich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem mamą Różyczki i podobno nasze córki się umówiły dzisiaj na spotkanie, tak?
No, córka mi coś wspominała wczoraj chyba.
No bo jest 12, to może jakoś tak o 14 po obiedzie bym mogła przyjść, ja bym napisała adres i bym mogła pani ją tutaj podwieźć.
No, to dobrze.
No dobrze, no to bardzo mi miło, to widzimy się.
Do widzenia.
Do widzenia.
Mamo, mamo, kiedy przyjdzie Lusia, kiedy przyjdzie Lusia? Słyszę, słyszę, słyszę.
O nie.
Co ty? O nie, przecież ona jest fajna.
Dobra, idź już, skarbie.
Cześć, Lusia!
O, dzień dobry.
Cześć, Lusiczka.
To ja idę, skarbie.
No, cześć, tak dawno cię nie widziałam. Chodź, pokażę ci mój pokój. Dobra, Luziczka.
Ale duży macie ten dom. No, przeprowadziliśmy się. Teraz mam taki duży dom, nawet mamy balkon, nie widziałaś? A wiesz co, w tamtym domu nie było balkonu i było tak mało pokoi, że nawet salonu nie mieliśmy. Patrz, tutaj mamy łóżko, tutaj mamy taką szafkę. Ładna to nie? Taka żółta. Rodzice mają taką samą. Wow, Luziczka, ty masz kolekcję tych piłeczek. Masz już taką żółto-pomarańczową, masz niebieską i tęczową. A wiesz, że tęczowa jest ultrarzadka? No wiem. Ja właśnie zbieram i mam już trzy aż. A w domu ten starym miałam tylko dwie, bo teraz tutaj, jak byłam w tym sklepie, bo tu jest inne miasto niż tam miałam w domu, no to była taka właśnie ta ultrarzadka. Wow! A wiesz, potem ci jeszcze pokażę tajną sztukę.
Dziewczynki, chodźcie coś zjeść.
No dobra, mama nas woła, chodź.
Chodźcie.
Dobra.
Zrobiłam wam kanapki, wybierzcie sobie.
Posłuchaj, moja mama lubi najlepsze kanapki na świecie. Na świecie. Faktycznie. Są najlepsze na świecie. No, a nie mówiłam, że moja mama lubi najlepsze kanapki na świecie? No, mówię, że faktycznie są najlepsze. Poczekaj, nie widziałaś jeszcze mojego salonu. Dobra, pójdę z tobą do salonu. Wow, ale duży macie ten salon. A widziałaś moją siostrę Nataszę? Tu... Mamo, gdzie jest Natasza?
Bo się nie wiem, powinna zaraz być. Gdzieś tam wyszła i powiedziała, że będzie za jakieś 2 minuty, więc... O, chyba ją widzę.
Hej wszystkim, przyszłam już z moim Brianuszem, poznajcie się.
Dzień dobry. Natasza powiedziała mi, że mogę przyjść na noc. Okej. No dobra, ale czemu Nataszku się mnie nie spytałaś?
No mamo, no garści
Wiesz co, Nataszku, ty to powinnaś lepiej schować te majtki w środku pokoju, zanim zapraszasz jakichś chłopców. Wie pani, ja to tam chętnie poglądam jakieś stringi.
Mamo, nie rób mi siary, idź sobie stąd. Dobrze, dobrze, kochanie, to ja pójdę na spacer, ale zachowujcie się, nie róbcie żadnych psotów.
Spokojnie, mama, my dopilnujemy, żeby nie psiacili. Prawda, Lusia? Tak, tak. Tak, ja z chęcią dopilnuję tego ładnego chłopaka.
To my może sobie tutaj pójdziemy, tak? A ja już z Brianem pójdę do siebie. Co ty na to? Spoko, loko.
On jest taki przystojny. Nienawidzę tej Natasi. Ja mam dla ciebie taki talent, że ty musisz odebrać Nataszy tego chłopaka, a na koniec go pocałować. Dobra? No dobra. Dam ci trzy paczki żelków, jak to zrobić.
Tak, tak, zrobię wszystko, żebym miała trzy paczki żelków.
No to na start, to ty zaczynaj.
To dobrze.
Dobra, już jestem gotowa. Ty i ja od dzisiaj jesteśmy razem.
Chodź szybko, póki Natasza śpi. Niemożliwe, wszystko słyszałam. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Stop! Natasza, zrywam z tobą. Masz strasznie dziwną rodzinę. Idę stąd, nara. Nie, chodź dalej. Nie no, ja nie wytrzymam. Muszę się z tym przespać.
<laughs> Już cię nie lubię! Teraz moja siostra będzie na mnie zła.
2 dni później. Dobra, idziemy po to mleko, bo mama chciała.
No tak, mama prosiła mleczko.
Dzień dobry. Dzień dobry. Lusia?
Lusia?
Że
Co?
to już koniec tego odcinka.
Pa!
Pa!
Pa!